Cześć, witajcie, z tej strony Javelox z kolejnego odcinka z Ultimate Custom Night. Tak, będziemy przechodzić U C N A, znaczy kolejną, kolejnego challenge'a. No i myślę, że dzisiaj spróbujemy sobie zrobić Creepy Crawlies. Ennard, Mangle, Bonnie i Chica. Withered Chica. Springtrap, Mangle, kolejna i piątka. To nie będzie fajne, ale przynajmniej Molten Freddy, on jest taki git, że jego słychać, że on będzie tak głośno, tak śmiał się, ale ja muszę zamykać powoli dukty, tak w drugie miejsce. No i on. Yy, muszę być po prostu cicho. I Sandprofa będę musiał brać od tego. Będę musiał Sandprof brać od naszego kochanego Foksiaczka. Bo on chyba się pojawi. Jak się nie mylę. Mam nadzieję, że się pojawi. Okej. Wchodzimy w dukty. Ich na razie nie ma, ale oni są. Kto idzie? Tędy pójdę. Na razie zamknę tutaj. I po cichu muszę być. Wiatrak wyłączam. Oni idą górą. Każdy idzie górą. Dobra, no to ja sobie wejdę w dukty. Okej. O nie. Dobra. Tutaj oni na razie idą. Co to było? Znowu się pojawiło. Ten Golden Freddy taki. Aha! Oj nie. Sorry. Ej! Jak on się przedostał?
Ale...
If you sit by the river long enough, you will see the body of your enemy float by. <laughs>
Ja cię. Z wentem jest git, ale z tymi duktami, że oni z dwóch stron idą i co chwilę muszę przekładać to, to to nie jest najlepsze. Więc wiecie co, zróbmy sobie może coś innego. Co to jest? No. Pay attention. Zróbmy sobie może pay attention. He, he will attack once per night. On, on, on atakuje jeden raz na noc. Yy, może trzeba mieć cicho być. Mm, closing the lights flicker before attacking. Close the right vent door to block him. Close the right vent front. A, okej, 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 boys. I can do it. I can do it. Okay, let's go. It's good, it's good. Może tak ta, też tak być. No i tu jest on. Na niego się nie można świecić latarką. O nie, jest ten wariat. Patec wariatec. Siema, tu nikogo nie ma, tu też. Ty kurwa. O ty kurczaczku, kurczaczku. Ty mi... Ej, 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 sorry.
You knew I'd get you eventually.
Okej. Czekaj. When he's slumped over your office, do not shine your flashlight on him. He's sitting up, however. You must use your flashlight to reset him. A, dobra, jak on będzie wstawał, to po prostu muszę nacisnąć latarę. Dobra, rozumiem. <sighs> Okej. O! Jestem w całym biurze. Kurczę, spada marioneta. Tu nikogo nie ma. Cichutko, proszę cię. Bo nie wiem, nie pamiętam już, kto tam był. Więc...
Say cheese!
Dobra. Aha, że po prostu miałem takie... A na nim trzeba. Dobra, ludzie już wiem. Nie! Ała, ten jumpscare był głośny.
Seeing you powerless.
Dobra, cicho. Nie mogę. A to jest wkurzające. Puppet jest dopiero na piątce i patrzcie, trzeba zrobić Pay Attention dwa. <laughs> Chyba sobie kupisz. Trzeba mieć po cichu. A on będzie walił w cymbały takie te cymbałki szybciej i szybciej i wtedy dostanę jumpscare od niego. Y, on jak się już wstanie, to trzeba na niego, to po prostu trzeba nacisnąć C, no i ten. A ona! Check his curtains to see when show is set to begin. When be sure to watch his cams at the exact time to postpone the show. Otherwise, that is when your game will end. Okej, a po prostu jego trzeba kliknąć, to jest łatwo. B B, J J. Ogólnie ona mi nie może drzwi, a jak on wbije, to latarkę. No to kurczę. Oh my god. Naprawdę to nie jest za bardzo super. Ale dobra, jeśli spodoba wam się ta seria, to zostawiajcie łapy w górę. Bo z ostatniego U C N, jak robiłem Bears Attack dwójkę, mam już sto piętnaście wyświetleń. Ludzie, to jest naprawdę duża liczba, przynajmniej dla mnie to jest naprawdę dużo. Więc bardzo wam dziękuję za to, jesteście super. A teraz zajmijmy się grą, żeby nas nikt nie... Nie tym razem, koleżanko. A, i trzeba do tego, do Funtime Foxy. Cześć! Dobra, resetuj się.
He promised them to never leave them.
Cześć. No muszę się trochę...
Yar, who touched me bird?
Dobra, dzięki, jeden power chcę.
Nie wiem, zostałem. Kurde. Nie, to tu było. Ona dalej tam siedzi. Mordo!
It seems you couldn't make it to my show, so I brought the show to you.
A, że ja miałem po prostu regularnie w... ten. Czekajcie. This come at the extra time to postpone the show. Czy, czyli mi się wydaje, że ja muszę od, nie, że co chwilę, tylko tak w oddzielnym czasie, ale bardzo podobnym. O to chodzi. Ja przynajmniej tak to przetłumaczyłem. Nie wiem, no. Dobry jestem z Anglika. Lecimy, nieważne. My już ładujemy. Patrzcie, odwiedzamy go. Ją. Cześć. Cześć.
Today is all about me, me, me.
Okej. Cichutko. Weź. Przestań. Weź, bo jestem pijany cały. O nie no. Co tu się dzieje, widzowie? Lecimy. Nie! Chyba nie włączyłem pay attention. Nie! <laughs> Nieważne. Nieważne z tymi dźwiękami. No i nie włączyłem. No jak zwykle jestem takim kapuściarzem. No nie! Jeszcze muszę teraz wychodzić. Włączać challenge. Pay attention jeden. No i lecimy, widzowie. Wiecie co? Nieważne. Ja muszę chyba robić od początku to nagrywkę. Trochę mnie. No i patrzcie, tam jest showtime od... Poczekajcie. Showtime od trzeciej A M. No i, po, i muszę poczekać od, i od trzeciej A M będę ją patrolował tego typa. Dzięki. Dukty, wenty nie ma. O, ty. No tak na wszelki.
I always come back.
Dobra, ale o co chodzi, że jak on walnie? Czekaj. Afton, he will attack once per night, making a lot of noise, she causing the lights to, to flicker before attacking. Close the right vent door to block him? Nie wiem, o co chodzi, ludzie, no what the hell. Naprawdę nie wiem, o co chodzi z tym, ale okej, gramy jeszcze raz. Kurczę. No, no, no nie mogę, naprawdę. Nieważne, widzowie.
Now I will tell you a story.
Kurde, no ja pierdziu. Czyli tutaj, right? Tak, to. Yy, ale... No i tutaj, no i sobie. Co? Jak on cię rozwali, to ja muszę zamknąć to i włączyć latarkę, tak? Przynajmniej tak mi się zdaje. Okej. Siema. Ludzie, jest pierwsza A M, ja sześćdziesiąt siedem. No ale... Sorry!
Come closer.
Dobra, nie chciałem na ciebie zaświecić, no mordo! A! Naprawdę, jeśli tego nie zrobię na tym odcinku, to się naprawdę wkurzę, bo to jest tak ciężkie, dla mnie przynajmniej jest ciężkie. I znowu będzie, kurde, tytuł tego odcinka, że to było naprawdę ciężkie, bardziej niż tamto, to było najcięższe. Ale słuchajcie, najcięższe to jest właśnie... Ja... Naprawdę, ludzie!
Come close.
No dobra, sam closer bądź, bo cię zaraz wykloseruję, także cię wykloseruję za okno. Nieważne. Ale już naprawdę, naprawdę to nie jest ciekawe, bo nie jest za ciekawe. Naprawdę, nie róbcie mi tego, widzowie. Proszę, bądźcie fajni i zostawcie tu łapkę w górę, bo się męczę nad tym czymś, tym czymś. Oto, co to jest? Balon śmietnik. Śmietnik, śmietek, śmietek. No balon śmieć, nienawidzę go. Jeśli zapalę... Nie przeszkadzaj mi! Jeśli zapalę teraz latarkę, to on mnie zabije.
I jeśli on będzie wstawał, to muszę zaświecić, żeby go zresetować. No, co mi dzwonisz? O tej porze, Jezu, dwunasta w nocy, a to...
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
I...
Yar, what can I do for you?
Wiesz co? Poczekaj, albo nie wiesz. O kurczę. Nie. Teraz on się tak rozwali tu. To się wkurzę. Nie będę zadowolony. Proszę, nie rób mi tego. Jeśli teraz zginę... Super. Chciałem to kliknąć. <laughs> Widzowie! Naprawdę kolejny odcinek. Robimy chaos trójkę, nieważne, nie obchodzi mnie to chaos trójkę. Koniec tego, koniec tego, nie, nie, naprawdę, chaos trójkę robię, koniec tego, robię chaos trójkę i to koniec z tym. Nie obchodzi mnie to, robię chaos trójkę. Mam to gdzieś. Węgiel. Kurde, no i znowu się odzywa, ja nie wiem. No i znowu, no czego ty chcesz? Mordo.
You knew I'd.
Dobra, wiecie co, widzowie, naprawdę nie jestem zadowolony z tego powodu, ale okej. Widzimy się w następnym odcinku. No i cześć. Ale jeszcze zapamiętajcie, żeby zostawić tu łapę w górę, subskrypcję i będę naprawdę zadowolony. Dzięki wam za oglądanie, no i cześć.